To jak, Kłaku?
Co?
Chcesz się odizolować?
Nie.
Nie, wcale. To czemu dzisiaj nie, nie wychodzisz nigdzie?
Bo nie chce mi się, nie rozumiesz, po prostu mi się nie chce, kurwa. Po pierwsze najebałem się wczoraj i mi się dzisiaj nie chce.
No to się niech zechce.
Po drugie dzisiaj chcę, chcę grać, bo chcę kurwa już wczoraj myślałem, że dzisiaj będę grał z typem kurwa przed neta Diablo.
To niech ci się zechce.
I mam tam co zamiar, i mam zamiar cały kurwa dzień.
Tak?
Tak.
To nie, my ci nie pozwolimy.
Kurwa jak? Nie będziecie tu siedzieć.
No to będziemy się patrzeć, jak grasz.
Nie, idziecie stąd.
No będziemy się patrzeć, jak grasz.
Idziecie stąd kurwa, nie rozumiesz? Nie rozumiesz prostych kurwa słów?
No, wypijemy piwo i pójdziemy.
No tak, jutro
Nie? No.
Nie, idziecie. Macie kurwa stąd iść.
Czemu mamy stąd iść?
No bo tak.
Ta.
I nie nagrywaj mnie kurwa.
No ale ja cię nie nagrywam.
No nie, kurwa w ogóle.
No przecież ty kurwa.